Widziałem ostatnio na bokser kropka org wywiad Mateusza Masternaka i powiem szczerze, że Mateusz, bardzo mnie zaskoczyłeś tym, co powiedziałeś. Byłeś amatorem i nie byłeś tak zadufany w sobie jak teraz. Toczyłaś tylko tak naprawdę niewiele walk z żadnym wybitnym zawodnikiem, a uważasz się za, no nie wiem, no mówiąc przed kamerą, że pokazując palcem, że dopóki nie będzie szkoły Mateusza Masternaka, to nie będzie do polskiego boksu, te słowa z twoich ust nie powinny w ogóle wyjść, więc jeżeli jesteś tak pewny siebie, jak mówisz, to chciałbym z tobą zaboksować, chciałbym, żeby to jakoś wyszło, za, z, porozmawiać z menadżerami swoimi, a z moimi są jak najbardziej za tak, więc jeżeli, jeżeli jesteś taki pewny siebie, to chciałbym, żebyś ze mną zaboksował. Nie odbierz tego, jak że krzyczę przed kamerami, tylko z twoich ust nie powinny paść takie słowa, że polscy trenerzy nic nie umieją, że coś, że już dawno przeszły z, z czasy Feliksa Stamma. Tak, to jest prawda, że przeszły Feliksa Stamma, ale każdy, wszyscy trenerzy, nie wiem, może twoi trenerzy tak trenują, że trenują Feliksa Stamma metodami. I jeżeli tylko będzie to możliwe, to zapraszam do walki. Mam nadzieję, że byłoby to duże zainteresowanie Polaków, bo ta walka by coś dała. A na pewno byłbyś w niej przegranym zawodnikiem. Dziękuję.